Hej, tutaj Mari Mari. Spotkała mnie kolejna niespodzianka. Dostałam kolejny list. Kartkę świąteczną, od kogo to wy już wiecie. Ja też wiem. Kartka jest prześliczna. O, są jeszcze zdrapeczki, coś słabo widać. Zaraz jakoś to wyostrzę. O, jest dobrze. Najserdeczniejsze życzenia, aby radość świąt Wielkiej Nocy łączyła się z nadzieją i pogodnym nastrojem, życzy R. Mateusz. Mateusz, bardzo serdecznie dziękuję za kartkę. Dorzuciłeś jeszcze zdrapki. Nie trzeba było, ale bardzo dziękuję. Miętowa kasa z numerkiem czwartym. Szukamy czterdzieści dwa i jedenaście. A mamy siedemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści osiem i czterdzieści dziewięć. Pusto, ale nie, nie przejmuj się. Karteczka by wystarczyła. Tu mam jeszcze krzyżówkę od Mateusza z numerkiem siedemnastym. Mateusz bardzo lubi ten numerek. Kto Mateusza nie zna, to też ma kanał. Dawno tam filmików nie było, ale to, co jest, jest warte pooglądania, więc zachęcam, polecam. Szukamy U i D. Teraz M i T. B i C. Nawet jak nic nie będzie, to nic się nie przejmuj. W ogóle się nie spodziewałam przesyłki, ale za co bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że moja do Ciebie też dotarła.
Szukamy R i E. Oczywiście kto jest pierwszy raz na kanale albo mnie ogląda, a nie subskrybuje, będzie mi miło, jak zostawi dzwoneczek, a dla Mateusza w komentarzu coś miłego, jakieś piwko, serduszko, cukiereczek, no cokolwiek. Albo kurczaczka na przykład. S i F jeszcze szukamy. No jak słyszycie, moja córeczka znowu jest przeziębiona. No ale niestety co starszy syn przyniesie z przedszkola, no to młodsza łapie. I oraz O. Pusto, ale serduszka dla Ciebie. Miałam frajdę ze drapania. Teraz laki koniczynka z numerkiem również siedemnastym. Szukamy biedronek. I dla jaj, że tak powiem, bo są takie święta, baranków, które przypominają kwiatki. A tu ani biedronki, ani baranka nie ma. No patrzcie. Ale ja Ci, Mateusz, jeszcze raz dziękuję. Zdrowych, wesołych świąt i do kolejnego razu. Pa!